No.
Patrz na mnie, patrz na mnie, patrz na mnie, patrz.
Ej!
Patrz, patrz na mnie, nie obracaj się, patrz na mnie!
Ej!
Co?
Ale nic mi się nie zacina.
Wiesz co jest dzisiaj? Wiesz co, wiesz co, wiesz co jest? Jesteśmy po update'cie, nie? I wyjdź drzwiami za tobą i wyjdź na zewnątrz.
No.
Idź zobacz.
Ty, ja już wi-, ja już widzę dom!
Idź zobacz.
Oła, drzwiami się walnąłem.
<laughs> Wybudowali się obok nas.
O, co ty gadasz?
Patrz.
Sąsiady!
Patrz na prawo tam. Ale ludu. To nasi widzowie tu mieszkają.
Sąsiady, w końcu! Ty jak...
Kurde, patrz to, chłopie. No i pa, nawet chodnik jest.
Stary, pa, ja mogę... O, pa. O, mogę w sąsiada rzucić i zaraz mnie op-, op-, ochrzani, że rzucam.
Ej, a właśnie, ciekawe czy coś jest u, u sąsiadów. Nie, to chyba są puste domy akurat. Ty patrz, tam się coś podziało z tym tym. Z tym y, au, przystankiem autobusowym. Autobusem przystankowym, patrz. Patrz to. To jest, kurde, to jest... To jest wioska hobbitów.
Nie, no to jest dla krasnoludków.
Patrz, o. <laughs> No jest, się mieszczę idealnie.
Dla krasnoludków.
No.
Myślisz, że to taki przyjedzie mikroautobusik?
Może. Dobra, ale my mamy swoją furę, my nie musimy autobusami jeździć, dawaj na chatę.
Właśnie, bo nie sprawdziliśmy.
No, trzeba zobaczyć. Dobra, wbijamy tu, o, otwieramy. O, wiatruwa jest, jak była. Właśnie, zobaczmy, czy się jakieś rzeczy nowe porespiły.
No.
Tu mamy furę. Taką biedną tą furę, taką powiem ci.
My zawsze biedne dostajemy, wszystko pordzewiałe.
Ty! Nie, nie ma piwnicy.
Co ty gadasz? A może trzeba wy-, może trzeba wykopać.
Za... Zakopali nam piwnicę. Jest.
Nie dość, że biedne auto, to jeszcze biedny sufit. Tfu! Y, biedną piwnicę zakopaną.
Kurde, o.
Ty!
To.
Pa, tego nie było.
Było, było, to było.
Okna nie było.
Było, było, było. Mówię ci, że było.
Nie było!
Na sto procent ci mówię, że było. Patrz.
Nie było.
O, było. Dobra, ty, ale słuchaj, bo mi się to nie podoba ogólnie ten samochód. Mi się ten samochód nie podoba. Ja słyszałem, że sąsiad sobie nowe auto kupił.
Ej, no czekaj, bo utknąłem.
Czekaj, pom- pomogę ci jak człowiek.
No już w deskę wpadł.
<laughs> Oj.
No to nieźle.
Ty, zostawiasz czerwony płyn.
No Zuzy, zsikałem.
Ale taki jakoś lepiej to wygląda.
To mi sok malinowy, ty, jabola żeś mi w kieszeni rozbił, ty.
<laughs> Dobra, ale ty, bo ja słyszałem, że, że sąsiad ma lepszą furę, kupił niedawno nowe.
Nie.
Gdzie ty jesteś?
Wow, ja już to zobaczyłem, ty.
Gdzie ty jesteś?
Tu się zrespiłem. Ale spoiler.
No, właśnie, właśnie o tym sąsiedzie mówiłem, nie?
Nie mogę.
Że
No skąd on pieniądze wziął?
pa, jakie auto kupił, nie? To kurde, możemy pożyczyć.
Skąd on pieniądze wziął?
I patrz, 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 patrz.
Ej, cicho. Nie kręć się tu, nie kręć się, bo on ma kamery, kameruny ma. Chodź tu.
Ale, ale patrz, patrz, patrz. Łajmodorsy ma.
No dobra, nie, nie ruszaj mu samochodu, bo on w domu jest, kameruny. On, on ma nockę dzisiaj.
Dobra, ale to, ale to i tak musimy ten samochód wziąć.
Trzeba poczekać, aż, trzeba poczekać, aż zaśnie.
Dobra, to w nocy, to dawaj się przyszykujemy. Weź, naszyku, naszykujmy najważniejsze rzeczy, żeby podjechać tylko i, i, i nara, nie?
Dawaj, na.
osiemdziesiąt litrów gazu tu jest, dobra, dawaj to na, na przód domu.
To jest dwa litry.
To jest osiemdziesiąt, na przód domu dawaj to.
Dawaj do samochodu.
Ale to, kurde, to jest la Lamborghinium, to się nie zmieści w Lamborghinium, stary.
Ale tym podjedziemy.
Co, tym?
No.
Ale jak tym?
No normalnie, na akcję podjedziemy, włam.
Ale to ja myślałem, żeby zatankować tamten samochód.
Ale to tym trzeba podjechać.
Ale po co?
No zostawimy mu grata.
A, że akcja podmianka może się nie szczai.
No, no.
Okej, rozumiem. To czekaj, to ja już, ja już tym wyjadę, tu, tu nie trzeba zalewać dużo.
A czekaj, on pa-, on pali w ogóle? Nie! Nie możesz robić pozoru! Znaczy, znaczy nie możesz pokazywać, co my mamy.
Kurde, do kościoła jedziemy.
Ale bo on będzie wiedział, że takie auto mamy i to, że ty my, my ukradliśmy.
Kurde, przecież mieszka na obok nas dziesięć lat, stary.
No nie strzai się. On dalej myśli, że ja maluchem jeżdżę.
To za domem zaparkuję. To za domem zaparkuję.
Teraz to już zobaczył.
Jak tam widzisz coś? Śpi? Bo ja widzę tylko ściany. Dobra, idziemy? Idziemy?
Czekaj, ja ci dam sygnał, ja ci dam sygnał.
Okej, to przy oknie mam być, czy co?
Tak, tak.
Dobra. Ale uważaj. Jak? Czysto?
Cicho, będę, ja udaję tego. Skowronka.
<laughs>
Akcja, akcja.
Dobra, dobra. A to na pewno samochodem podjeżdżamy? No dawaj, dawaj, szybko.
Tak, ale, ale po cichu, my mamy elektryka.
Okej. O.
Znaczy, taki Lidl, Lidlowy elektryk, ale działa.
O kurde, chyba bez świateł, co? Podjeżdżamy.
A, bez światła.
Pakuj się, pakuj się. To może zapalę te światła.
Dobra, cicho, cicho.
Jaki, jaki kurde brzydki kolor wybrał, ty. Trzeba dolać tutaj na sto procent.
Taki kakaowy.
Trzeba dolać, bo tu mamy dwa litry tylko.
Światła wyłącz.
No nie, bo nie będzie nic widać.
Ale b-, zaraz się obudzi.
To, to dawaj szybko, wsiadamy. Ró- wsiadaj do samochodu, rób podmiankę.
A zatankowany?
Zaraz pod, zatankuję pod chatą, szybko. Rób podmiankę, rób podmiankę, ja jadę za, za ten. Ja idę chatę yy, tego.
Nie gasuj tak, bo się zbudzi.
Ja idę zatankować ten, a ty rób podmiankę.
Dobra, na kam-, on nie ma tych kamerunów takich tych, y, nocnych, to nie widzi w nocy.
Kurde, chłop taki w taką furą jeździ, a nie, nie tankuje tego samochodu. Ty w ogóle zobacz sobie, idź, idź do przodu i zobacz, jakie to ma stare światła.
Bo on tylko w niedzielę jeździ.
Ale to, albo jeszcze nie idź, jeszcze nie. Chodź, zaraz, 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 zaraz.
Za późno. Ja widziałem.
Nie, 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 nie idź tam, nie idź tam jeszcze. Albo o, o świcie odjedziemy, co?
Nie, dawaj, dawaj, ej!
Co?
Światło zapalił, patrz!
Co?
Światło się zapaliło, kurde, chodu!
Jak się światło zap...
No widzisz?
<gasps> Szybko, do, do samochodu, wjeżdżaj. Znaczy wsiadaj. Jesteś? Jesteś.
Dawaj, dawaj! No kurde, zgasł!
Nie pali!
No nie! Dawaj, dawaj.
Kurde, uciekamy z wioski. Zostaliśmy bandytownikami. Kurde. Że po co, te, po co temu Stefanowi taka, taka szybka fura, ty? To ja nie rozumiem.
Nie wiem, a cho, a cho, a cho mówi, e, zostawię tego swojego Passata, co będę sprzedawał, dobrze działa. A trochę olej pod spodem był.
No, a kupił... Ty, coś tu się z budynkami podziało.
Ty latające budynki.
Dziwne rzeczy się zrobiły.
A, bo to jest przeciwpowodziowe.
A, o kurde. Do ciebie.
Jaki most tam jest?
Gdzie? A po lewej jest, no.
Ja muszę, ja muszę zrobić siku z tego mostu.
Co tu się dzieje? Nie, no ty.
Bo auto nowe rozwalisz, ty.
A to nie nasze i tak. Znaczy już nasze, ale.
Rozwalisz to Porszambo i będzie.
Ja nie, ja nie, ja nie płaci... Ja nie płaciłem za to, to wiesz.
Co to było?
To krzywa droga to była.
To jest prze-, przeklęta wioska, jedziemy stąd.
Tak, je, jedziemy stąd, no. Dobra, ucie uciekamy z tego miasta, kurde.
Ej, nie pojedzie, nie dojedziemy na most tędy.
Je, jedzie, jedziemy w świat.
Wow!
<laughs> Let's go!
Gdzie my jesteśmy?
<laughs> Poza mapą.
What the f-? Kurde, stary. Śniło mi, wiesz co mi się śniło w ogóle?
Coś się śniło.
Stary, sąsiad miał Passata, nie?
No.
Sprzedał, kupił sobie L-, Lambo, czyli inne Porszambo i się z nas śmiał, a myśmy byli zazdro-, a myśmy, a my byśmy, <laughs> my byśmy byli, my byliśmy zazdrośni i mu ukradliśmy to auto.
No.
I potem uciekaliśmy, zostawiliśmy mu jeszcze naszego grata i zaczęliśmy wpadać w jakąś przepaść. Nie wiem, co tam się odwaliło. Taki porąbany sen, stary.
Ziom. Nie śniło ci się.
Aha.
Rev up the engine, power roar. Horses in the stable, gotta let 'em soar. Chrome on the rims, blessed by the gods. In this fast lane, never hit the odds. Seat leather smooth, feeling V I P. Dashboard lit, spaceship on the spree. Grill mean mugging, headlights beam. On this pavement, chase the American dream.
Zbieraj się, bo nas kurde tutaj będą szukać pewnie.
Aha. Aha!
No zasnąłeś, stary, w drodze, znalazłem tu jakąś klitkę po drodze, Za zabunkrowałem nas, ale no może być tak, że już nas policja goni, tak więc się kurde zbieraj, bierz rogala i spadamy.
Czekaj. Cze-, ja, ja, ja nie wierzę, ja muszę wziąć tabletki.
Dobra, to ja czekam w samochodzie.
Stary, pierwszy raz będziemy startować z taką furą.
Ale, ale pa, pokażę ci coś. Stań przed, stań, stań przed samochodem.
Znaczy startować. Uciekliśmy, ale startować z budynków takim kurde.
A, ale stań przed samochodem. Patrz na światła.
Jogie, ale mrugnął, mrugnął.
A, chłopie, fajne, nie? Kurde, dobra. Lecimy. Z zawijamy się stąd. Chcesz się, chcesz się przejechać, bo ja jechałem całą noc w sumie.
To dobra, daj.
To masz, siadaj. Tylko nie, nie, nie zarysuj.
Ale kto-, ale pod, pod, pod ten, podwędzili moje drzwi.
W ogóle do, dojechaliśmy na jakąś pustynię, ci powiem, i, i uważaj tutaj właśnie, bo droga jest taka nierówna dosyć.
Ale idę.
Wzgó- wzgórza, nie wzgórza, pagórki, jaszczurki i tak dalej.
Co jest?
Opanuj moc, opanuj moc, to jest, to jest kurde mocny samochód, to nie jest jakiś Passat, to jest...
Panie, ja do wczoraj jeszcze żukiem jechałem!
Gościu!
<laughs> Kurde.
To, to jest... Spokojnie, to jest kurde, to jest...
Dobrze jadę?
Tak, dobrze jedziesz, to jest, to jest moc, to jest moc, tu trzeba na spokojnie.
A nie po, a słupy nie miały być po lewej? Kurde, ja chciałem w drugą stronę pojechać. Marzyłem o tym.
Ty! No urwałeś mi drzwi, silnik nam wypadł!
Co? Co?
Gościu, rozmontowałeś nam samochód! Ja ci nie, nie, nie możesz jeździć.
Panie! Co to jest za kurde puszkowy samochód, no?
Ja nie wierzę, dobra, dawaj, bo to trzeba...
Porszambo, a nie Szamborolini, kurde jakiej.
Dobra, czekaj, bo to trzeba, trzeba, trzeba tam przepchnąć, trzeba tam przepchnąć. Kurde, no da, dać mu, dać mu pojeździć. I tak jest, jak się niedoświadczony kierowca łapie za, za takie kurde maszyny.
Kurde, ale jaki silnik.
Teraz musimy na pustyni go składać.
Jakie to ma koła w ogóle?
No to jest wyścigówa, stary, co ty sobie myślisz, że co to jest? Nie wyścigówa? To jest wyścigówa.
Aż nie mogę felgi podnieść.
Ojeju, no zgubi, zgubi, zgubiłeś nam światła. Chodź.
Dobra, ty kierujesz, bo ja, ja nie potrafię wyścigówkami.
Czekaj, zobaczymy, zobaczymy, bo tu może gdzieś jest takie światło. Może znajdę w piasku, może jeszcze nie zasypało. Kurde, nowa fura i już, już po światłach.
Wyobrażasz sobie kupić taką furę z salonu, wyjeżdżać z salonu i zaraz walnąć słup?
Weź tak nie mów. Zabraliśmy, kurde, sąsiadowi, ukradliśmy już, wyrąbaliśmy słup. Połowy samochodu nie ma.
Kurde, jedziemy. Ale ty, ja nie pamiętam, po której stronie słupy miały być. Po lewej chyba.
Jak w przeciwną stronę, to po lewej, no to wracamy chyba.
Prawej.
Tak, no.
Jak to było? Po lewej, nie?
Znaczy, po prawej, jeżeli... Po prawej zawsze było, jak jechaliśmy na starej wersji. Na nowej wersji...
Tak, no to teraz jedziemy w drugą.
Tak, w drugą, bo w, no w przeciwną stronę chcieliśmy jechać.